Witam, Rafał z CPAPblog się kłania. Krótko i na temat, nowa seria filmików przeznaczonych dla osób początkujących. W pierwszym odcinku opowiem Wam, co to jest w ogóle bezdech. Z bezdechem mamy do czynienia, gdy występują zaburzenia oddychania w trakcie snu polegające na wstrzymaniu procesu oddychania lub spłycenia poszczególnych oddechów przez określony czas w określonej ilości. Żebyśmy mogli zdefiniować taki epizod jako bezdech, powinien trwać minimum 10 sekund. Dla spłycenia dodatkowo mówimy, że to spłycenie musi być minimum o 50% i ilość takich epizodów powinna przekroczyć 5 zdarzeń na godzinę średnio. Warto przy tym pamiętać, że do 5 zdarzeń na godzinę jest absolutnie fizjologiczne i nie jest w żaden sposób szkodliwe dla zdrowia. Każda zdrowa osoba ma niewielką ilość bezdechów. Problem zaczyna się, gdy jest ich zbyt wiele lub gdy zaczynają dawać niepokojące objawy. Powyżej 15 takich zdarzeń na godzinę świadczy o tym, że mamy do czynienia z bezdechem o natężeniu średnim. Powyżej 30 to już stan ciężki, a są osoby, które mają ten wskaźnik AHI, czyli średnią ilość epizodów oddechowych na godzinę snu powyżej 100 i tak naprawdę myślę, że nurkowie mieliby problem wytrzymać tak długo bez powietrza, jak mają te osoby, bo 100 epizodów na godzinę, proszę sobie wyobrazić, z czego każdy epizod to jest co najmniej 10 sekund, świadczy o tym, że te osoby w praktyce pewnie więcej nie oddychają niż oddychają. Bezdech może mieć podłoże obturacyjne, czyli takie mechaniczne, po prostu jest jakaś przeszkoda w górnych drogach oddechowych, która ogranicza dostęp do tlenu i zamyka światło dróg oddechowych bądź po prostu zmniejsza ten przekrój. I tego bezdechu jest zdecydowanie najwięcej. Może być także bezdech o podłożu centralnym, czyli mózgowym można powiedzieć. Przy uszkodzeniach mózgu Przy także zaburzeniach układu krążenia może być tak, że bezdech występuje pomimo, że drożność dróg oddechowych jest w żaden sposób nienadwyrężona. Zdarza się także, że bezdech jest mieszany, czyli zakłada składową i obturacyjną, i centralną. Czasami mogą dojść tam jeszcze inne rzeczy, jak na przykład zaburzenia wzorców oddechowych, ale o tym opowiem Wam już w przyszłości. Jakie są przyczyny bezdechu? No przede wszystkim nadwaga. Każdy kilogram więcej to jest zdecydowanie większe ryzyko, że będziemy chorować na bezdech senny. W szczególności niebezpieczna jest tkanka tłuszczowa w okolicach szyi, ale także brzucha, klatki, jamy brzusznej, to zwiększa ryzyko bezdechu. No niestety wiek. Z wiekiem ewidentnie ryzyko rośnie i to zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Wady anatomiczne w zakresie górnych dróg oddechowych, może to być przerost migdałków, może to być obniżenie się podniebienia, może to być skrzywienie przegrody nosowej. No, zdarzają się wady anatomiczne i one mogą stać za bezdechem. Jest udowodnione także, że bezdech ma podłoże genetyczne, czyli jeżeli nasz ojciec, nasi rodzice, dziadkowie chorowali na bezdech senny, to jest zdecydowanie większa szansa, że sami też będziemy chorować. Zdecydowanie ryzyko zwiększają używki i leki. Przy używkach no to przede wszystkim alkohol i papierosy. W lekach mówimy o lekach działających centralnie, czyli głównie leki nasenne, leki przeciwbólowe, opioidowe, leki uspokajające mogą powodować bezdech. I ostatni punkt, ja go celowo dopisałem, chociaż nie jest jedną z częstszych przyczyn, ale warto o tym pamiętać, że również sporty siłowe i młodzi, zdrowi mężczyźni coraz częściej chorują na bezdech senny spowodowany no, głównie przerostem mięśni w okolicach szyi, czyli kulturyści, bokserzy też są jak najbardziej narażeni na bezdech senny. Na bezdech senny narażeni są zdecydowanie bardziej mężczyźni niż kobiety. Do 49 roku życia mężczyzna ma 10% szans zachorowania. Powyżej tego wieku rośnie to ryzyko aż do 17%. W przypadku kobiet, młoda kobieta jest chroniona przez swoje hormony W związku z czym to ryzyko bezdechu jest mniejsze i jest rzędu 3%. W wieku postmenopauzalnym drastycznie rośnie to ryzyko i już zbliża się do 9%. Widać to bardzo wyraźnie na naszym facebookowym forum, gdzie panie ostatnio stanowią, myślę, co najmniej połowę, jak nie większość uczestników dyskusji, więc widać, że wbrew temu, co się kiedyś myśleliśmy wszyscy, kobiety tutaj są również narażone na bezdech. Generalnie, jeżeli popatrzymy na całą populację, około 10-11% dorosłych osób jest chorych na bezdech senny, ale niewielka liczba, mówi się, że co 11 osoba tylko jest już zdiagnozowana. Zdecydowana większość nie wie, że jest chora. Jakie są symptomy, po czym poznać, że ktoś jest chory, czy że my jesteśmy chorzy na bezdech senny? Najczęstszym symptomem, objawem, który zgłaszają pacjenci, jest po prostu chrapanie. Chrapanie może być na tyle uciążliwe, że skarży się na nie nasz partner i robi się niebezpiecznie, w szczególności gdy partner zgłasza okresy ciszy w tym chrapaniu, czyli od głośnego chrapania zdecydowanie gorsza jest cisza, bo to oznacza, że ktoś przestał oddychać. I ta przerwa potrafi być naprawdę, naprawdę długa i partnerzy boją się, że być może ta osoba przestała oddychać, to może nie żyje, może jej się coś stanie. No, daje to słuszny impuls do tego, żeby zająć się problemem. Sen taki robi się nieefektywny, bo osoba, która ma bezdech, nie jest w stanie wejść w głębszą fazę snu, w związku z czym charakterystyczne jest to, że czym dłużej śpi, tym jest bardziej zmęczona i ma po prostu dzienną senność, czyli potrafi zasnąć przed telewizorem, przy książce, nie daj Boże za kółkiem, co też się niestety zdarza. No i to są już takie bardzo klasyczne objawy, bym powiedział. Bardzo często z bezdechem połączone są objawy ze strony centralnego układu nerwowego, w szczególności bóle głowy. Często bezdech łączony jest z depresją, z problemami z pamięcią, z problemami poznawczymi.
Uwierzcie mi, że widać po osobach chorych na bezdech, że coś jest nie tak. A jeszcze wyraźniej to widać, jak zaczną się leczyć i te objawy po prostu miną. Wiele jest objawów, o których niewiele się mówi, niewiele osób wie, a one są także dość charakterystyczne. W szczególności nadciśnienie lekoodporne, które, jak się okazuje, najczęściej jest związane właśnie z bezdechem. Osoby chore na bezdech zazwyczaj mają zaburzenia metabolizmu i choćby nie wiem jak się starały, nie są w stanie zrzucić nadmiernych kilogramów. Charakterystyczna jest nokturia, czyli nocne wstawanie do toalety. Wszystkim się wydaje, że to jest u panów problem z prostatą, ale zdecydowanie częściej tak naprawdę chodzi właśnie o bezdech senny. Wstydzimy się o tym trochę mówić, a to się także często zdarza, że bezdech powoduje zaburzenia erekcji i trochę mniej oczywiste rzeczy jak kamica nerkowa, jak zapalenia górnych dróg oddechowych i tak naprawdę wiele, wiele innych rzeczy. Ale to, co bym powiedział, jest najbardziej charakterystyczne i od czego trzeba zacząć, to brak tej efektywności snu i dzienna senność powinny nam dać, zapalić lampkę, że należy się zdiagnozować. A jakie są skutki? No w pierwszej kolejności oczywiście to, o czym mówiłem, czyli zaburzenia snu. Jeżeli nie możemy dobrze spać, jeżeli nie możemy wejść w głębsze fazy snu, nasz mózg i nasz organizm cały nie jest w stanie się zregenerować. I dzieje się to, o czym mówiłem, czyli taka osoba ma problem z pamięcią, problem z kojarzeniem, bóle głowy i to są pierwsze rzeczy, jakie się dzieją. Zdecydowanie jeszcze bardziej niebezpieczne są takie skutki odległe, których nie widać na pierwszy rzut oka, a związane są z tym, że oczywiście bezdech powoduje zmniejszone utlenowanie tkanek i cierpią na tym w szczególności narządy, które tego tlenu potrzebują najwięcej, czyli serce, czyli mózg, wątroba, nerki. Te wszystkie organy są podczas nieleczonego bezdechu sennego wyniszczane i to się objawia potem problemami, tak powiem, w zupełnie innym miejscu i lekarze często nawet nie kojarzą, że jak ktoś przychodzi z kamicą nerkową, to problem gdzieś wcześniej był właśnie z bezdechem sennym.
O ile na bezdech senny, wbrew temu, co się ludziom <laughs> wydaje, raczej się nie umiera, bo rzadko się zdarza, czy w ogóle się nie zdarza. No nie, skłamałem, zdarza się, ale niezmiernie rzadko, że ktoś przestanie oddychać w ciągu nocy i umrze. Są to naprawdę rzadkie przypadki, ale choroby, które ten bezdech wywołuje, są odpowiedzialne za większość tak naprawdę zgonów osób w tym wieku. Na bezdech choruje 63% osób z udarem, 72% z cukrzycą, 83% z ciężkim nadciśnieniem, aż 76% osób, które miały zawały serca, mają też bezdech. 57% z chorobą wieńcową, 73% z chorobą Alzheimera. Więc te skutki są naprawdę potężne i ja będę się upierał, że bezdech, nieleczony bezdech jest osobą śmiertelną. Jak sobie mogę na małą dygresję tylko pozwolić, to wiele osób, jak się okazało, w domach starców, które były podejrzewane o ciężką demencję, o zaawansowanego Alzheimera, w momencie, gdy rozpoznano u nich bezdech i rozpoczęto leczenie, okazało się, że zaczynały egzystować zupełnie normalne i były w stanie nawet same sobą się zaopiekować. To pokazuje, jak ten bezdech jest niebezpieczny, mówię, w szczególności dla starszych osób, ponieważ u młodych osób działają jeszcze mechanizmy kompensacyjne i też czas tu robi swoje, tak? Czyli tak jak mówiłem, te skutki się pojawiają po prostu z czasem. Jak leczymy bezdech? Takim złotym standardem dzisiaj najbardziej popularnym jest terapia CPAP. Ja o niej mówię najwięcej, bo ona jest najskuteczniejsza, najszybsza, najprostsza. No jej jedyną wadą jest to, że jest to de facto leczenie objawowe, czyli ono działa tak długo, jak stosujemy terapię, ale nigdy nas nie wyleczy, o tym warto wiedzieć. Inną terapią, która często jest zalecana pacjentom, jest leczenie chirurgiczne. Ja podchodzę z dużym dystansem do zabiegów chirurgicznych, bo z doświadczenia widzę, że niestety rzadko się zdarza, że ktoś zostanie wyleczony z bezdechu. Jest to pewnie możliwe, ale wymagałoby to, tak powiem, bardzo daleko posuniętej diagnostyki, żeby wiedzieć, że ten bezdech jest stricte związany z daną wadą anatomiczną i wtedy taka szansa jest, ale w praktyce rzadko się zdarza, że taka osoba zostaje całkowicie wyleczona, czyli ona i tak korzysta z CPAP, a niestety większość tych zabiegów niesie za sobą dość przykre skutki uboczne i niestety również utrudnia korzystanie potem z CPAP. Dlatego Raczej namawiam osoby do tego, żeby zacząć od leczenia CPAP i przed podjęciem leczenia chirurgicznego dobrze się skonsultować, dobrze się zdiagnozować, żeby mieć pewność, że to jest dobra droga dla nas. Są także leczenia alternatywne. One nie są tak skuteczne, nie są tak popularne, ale warto o nich wiedzieć. Są to specjalne wkładki, które wkładamy do ust, które poprawiają zgryz. Są to wszczepiane stymulatory języka. Są eksperymenty z farmakoterapią i w takich mniejszych, przy bezdechu o mniejszym nasileniu czasami całkiem skuteczna jest terapia pozycyjna, czyli zapobieganie, żeby pacjent spał na plecach. O tym warto wiedzieć, ale co byśmy tutaj dużo nie mówili, CPAP dzisiaj jest takim złotym standardem i on sprawdza się koniec końców najlepiej, chociaż mówię, część pacjentów też pewnie będzie miało z nim problem i dla tych osób ważne, że istnieje jeszcze jakaś alternatywa. Obiecałem, że nie zanudzę, więc skończę na dzisiaj. Jak chcesz wiedzieć więcej, zajrzyj koniecznie na cpapblog.pl. Tam znajdziesz dużo, w tym momencie już prawie 200 artykułów na temat bezdechu, na temat terapii CPAP. A ja też będę starał się nagrywać kolejne filmiki tego typu. Dziękuję za uwagę.